Odetnie się? Odetnie się, no bo to mój człowiek. Znaczy mój człowiek, moja gra. Dobra, ja to pierdzielę, ja po prostu będę leciał. Też nie ma sensu strzelać jak i tak. Ty, ty, ty. Tak, z granatu rzucę, kiedy ja... Jakość tych drzew mnie powaliła. Kiedy przesiadka lub wysiadka lub cokolwiek innego. Jezus Maria. O, pentagram. Przejechałbym się takim, mimo że mam lęk wysokości. Ale przejechałbym się. Ło, trochę wysoko. Nienawidzę wysokości. To tak wciul. Ale pamiętam, to się kończy wyjściem. No i tak już ich nie zabiję, więc... Piękna śmierć, piękna. Nie przejechałbym się takim nigdy. W życiu, w życiu nigdy. Bym się zesrał. Był od razu o jakieś... Jakieś pięćset kilo cięższy. Furia! Zadać dwa razy więcej obrażeń. No i słusznie. Karty Tarota. Rusza się szybciej to tam. Kij z tym. No, ruszaniem się szybciej. Gdzie my jesteśmy? Lochy. Koloseum. Tu będzie jazda. E, gimme... O właśnie. To tego na to czekałem.
Spamer. Nie jestem spamerem. No, może trochę. E, podnieś wszystkie skrzynki z amunicją, przeistoć się trzy razy w demona. Ile tu jest? czterysta siedem. No to postaramy się. Przeistoczyć trzy razy w demona. Nie mogę wziąć tej duszy? Jest przykre. Skoro nie mogę... Leżysz. A... Ile tu jest skrzynek z amunicją w ogóle? sto trzydzieści pięć. Będzie ciężko znaleźć wszystkie, ale... Postaram się. Ja, tu jest. Dawaj duszę. Zostały mi dwa pociski. Tu jeszcze jest amunicja. Jak czegoś nie będę umiał wziąć, to po prostu wezmę to, to tę broń, co akurat miałem wziąć, wziąć amunicję, do której. I szczelę raz. Tak będzie chyba najsensowniej. A ja mam przeistoczyć się w demona trzy razy. Okej. Okej. No jeszcze trochę tych duszyczek mamy. Znaczy... No mamy trochę. Musimy ile mieć? Czekajcie. sześćdziesiąt sześć jest na...
Żeby się przemienić w demona. Czyli my potrzebujemy razy trzy. No to trochę. Tak, ja, ja jestem matematykiem. Ja mam jeden pocisk do tego, no to bardzo, bardzo pocieszające. Magazynier. Czemu magazynier? Czemu? A może ileś razy tam podniesie amunicję, tak? Z trzynaście, no to trochę mało. To jest jedna i ta sama droga. Dajcie mi pozbierać dusze, mędy. No. Dawajcie duszę. Czyli tam już jest koniec, tak? Czy tej części, znaczy... Okej. Tak to się robi właśnie. Zebrany. Gdzie jeszcze była amunicja? To nie. Tutaj. Ej, psio. He? Pięknie. Zbierać amunicję. Znaczy nie trzele. Czemu wy mnie chcecie bić? Jeszcze duży.
Farmer! To jest pierwsze przeistoczenie w demona. No i pięknie. Prze-, e, pierwsze przeistoczenie zaliczone. Podnieś wszystkie skrzynki z amunicją. E, będzie ciężko. To, to są chyba lochy, a nie koloseum. Jednak. Teraz po prostu powystrzelam. No i poproszę. Dziękuję. O, mam do tego amunicję. Dziękuję. Trzeba jakoś tam się dostać, a tam trzeba się chyba jakimś sposobem dostać. Ja nawet mówię wierszem. Tu was bym wolał pozabijać, ze względu na to, że tu mam blisko do dusz. A tam niby jak się dostać? Ja się wszędzie dostanę. Przede mną nie ma skrytek bezpiecze-, bezpiecznych. Chyba że wszystko zniszczę. No to wtedy mamy problem. No jak się ich nazbiera, kupa. Dobra, ja, ta, ja taki przegląd robię, gdzie jest amunicja. Dobra, i teraz.
O i tu takich fajnie wystrzeliłem. Czemu nie mogę wziąć tej duszy? Wziąć. Nie tu. Tu strzelaj. No, no, dawaj, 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 dawaj. Mało amunicji, no to jest przykre. Jeszcze wystarczyło na ciebie amunicji, ciulu. Bum. Dobra, teraz tylko pozbierać amunicję. Nie to. Barani. Amunicja, amunicja, tak? Coś mamy już nic. Przecież zebrałem. Okej. Amunicja pozbierana, możemy iść. No, to nic nie ma, bo już zebrałem. Ile już tych zebrałem? czterdzieści siedem, Jezus Maria. Nie, to chyba pierdziela. No to jest przesada. To było nienormalne. Tam coś mamy? Gówno mamy. A. To ja kontrola, czy tam nic nie ma. Mamy iść, tu mamy amunicję.
A nie, to nie do tego. To jest do wszystkiego. Okej. Spadniemy na początek chyba. Więc nie. Dobra, pozbierajmy to złoto, jak już tak leży sobie, no to czemu by nie skorzystać? A nóż widelec się może przydać. Znaczy, już na pewno się nie przyda. Mamy tyle hajsu, że to jest przykre. Jeszcze... To chyba miała być pułapka. Przynajmniej... Aha, no tak, tu pułapki. Czekajcie, jest to jakiś autozapis czy coś? Ustawienia e, kontrolera. Zaawansowany. Zrzut ekranu to nie. Komunikacja nie, ogólne. Nie. Serio? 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 Aż tak ułatwili, że dali deseczki i jakieś te. Czy to już... Mm. To było tak proste, że aż przykre. Nienawidzę aż takiego ułatwiania. Dobra, ja to pierdzielę, ja nie schodzę w dół. Nie chcę się już tego zbierać. Ten odcinek... Tak. Nie chcę tego zbierać. Jednak gra chce, żebym to zbierał. Bo wtedy odcinek będzie trwał... Znaczy odcinek, to nagranie tej misji będzie trwało ciul długo. To ja mam pokazać wam, jak przejść. Bo o to chodzi na moim kanale, żeby pokazywać, jak ukończyć jakąś grę. No nie, no po prostu, no kurde, no nie. Daj przycięło.